Dobra, słuchajcie, będziemy od tej pory nagrywać już na wersji 1.8.8 i muszę wam niestety powiedzieć, usunęło na wszystkie nasze itemy. Na szczęście save się nie usunął, tylko wszystkie nasze itemki się usunęły. Wszyściutkie itemki, wszystko, co zbieraliśmy przez te parę odcinków, się usunęło. I jakby to powiedzieć, kurwa mać! No, mieliśmy duże te zapasy, mieliśmy dużo rzeczy i nagle, kurwa, nic nie mamy. No i nagle nic nie mamy. Ja zaraz umrę z głodu. Nie, kurwa mać. Słuchajcie, jeśli chcecie, żeby ta seria była kontynuowana, to napiszcie w komentarzu. Uwaga, to będzie taki informacyjny odcinek. Jeśli chcecie, żeby kontynuowana była seria, to ja po prostu pozbieram, albo, nie wiem, znajdę jakiś program do dodawania itemków i sobie dodam, albo nie wiem, włączę Too Many Items i włączę i dodam sobie wszyściutkie itemki, jakie miałem. A właściwie to większość, a nie wiem, napiszcie, czy mam zbierać to od nowa. Dobra, więc tak. W opisie macie ankietę do wyboru, do koloru. Słuchajcie, tam będzie napisane, czy macie dwa wybory. Czy chcecie, żebym odzyskał sobie te itemy za pomocą Too Many Items i dodam sobie te wszystkie itemy? No większość. Czy mam po prostu zbierać wszystko od nowa? Trochę mi się nie chce zbierać tego wszystkiego od nowa, bo no chociaż ten fajny, ale mogę też tak, że nagrać Skyblocka i tam otworzyłem już trochę ten dom. Jeszcze mi dach został. Tak, otworzyłem, dobrze słyszycie, otworzyłem w 10%, nie no, w 50% ten dom. Na tym Skyblocku wszystko jest zachowane tak samo i możemy tam grać z Dekacpim. I napiszcie, ja sobie zaraz zacznę nagrywać tego Skyblocka, ale taka seria fajna wychodziła z tego, no ale dobra, chyba sobie dodam 100 Many Items, te wszystkie rzeczy, ponieważ włączę sobie tamten odcinek i tam każdą skrzynkę otwierałem. Z każdej skrzynki wezmę wszystko i będzie ok. Więc napiszcie w komentarzach, a ja teraz pójdę sobie umierać. I to by było na tyle. Zostaw łapkę w górę na pocieszenie, że moje itemki zginęły. Ja jestem na 1.8.8 i będziemy zawsze grać na 1.7.2. Zawsze, nigdy nie przerzucimy się na wyższą wersję, żebym miał tego skilla, bo ja na innym launcherze jestem. Więc papa, tragiczna śmierć.